Bitwa wokalna. Bitwa wokalna. Dłużej nie zwlekajmy, bo trzeba zniszczyć ciemną moc.
Piper!
Bitwa.
Runda pierwsza.
Bitwa.
Hej dziewczynko, jak jest? Umiesz dać wysoki dźwięk?
Zwycięzca Frankini.
Bitwa wokalna.
Runda druga. Niebezpieczny.
Twoje płuca to nie miech. Zaśpiewamy długi dźwięk. Ha! Zmarł.
Zwycięzca Frankini.
Bitwa wokalna.
Runda trzecia. Kapitan.
Bitwa.
Okej, zuś lęk, zaśpiewajmy niski dźwięk.
Spoko! Stoi przed tobą kapitan B. Testosteron mi się wylewa uszami.
Daj z siebie wszystko.
A... Łyso ci? Taki cudny jest świat i ten świat jest w nas.
O nie!
Już czujesz, że mamy wspólny cel.
Śpiewa piosenkę finałową!
Połączyć nas dziś może tylko śpiew, by razem być i pięknie żyć.
Ja zaśpiewam to! Cicho bądź, gumer!
Nie, nie będę cicho.
Taki cudny jest świat i ten świat jest w nas. Już czujesz, że mamy wspólny cel. Połączyć nas dziś może tylko śpiew, by razem być.
Harmonia trwa.
Pali się! Pali się! Ale strata, ale strata!
Zabiliście go!
Nie!